W sali kapłańskiej świątyni Wielkiej Bogini zebrało się 13 osób. Niedawno zapadła noc. Arcykapłan Kamares po odprawieniu modłów przed wysokim, ale brzydkim posągiem Wielkiej Bogini Matki, usytuowanym w zamkniętym sanktuarium, dostępnym tylko dla niego i jego dwóch zastępców, stanął przed wielkim oknem i długo patrzył na ciemniejący na tle nieba wysmukły szczyt. Gwiazdy jaśniejące na bezchmurnym nocnym firmamencie w pobliżu wierzchołka góry znikły, jakby w tym miejscu bogowie chcieli ukryć niebo za zasłoną. Wokół szczytu widniała nikła poświata, jak po zachodzie słońca. Spojrzał bez słowa na towarzyszących mu kapłanów, którzy w milczeniu skinęli głowami. Wrócili do sali ogólnej i tam panowało milczenie. Pięciu królów, pięciu dzielnic wyspy czekało na słowa arcykapłana, który miał przemówić jako wyrocznia matki. Bogini nie przyjęła naszej ofiary. Odwróciła od nas twarz i zasłoniła oblicze góry. Nie unikniemy jej gniewu. Midias, król dzielnicy czwartej, będący zarazem admirałem całej teryjskiej floty, upił wina i z niecierpliwością odsunął kielich tak gwałtownie, że słodki płyn chlapnął na pięknie wypolerowany kamienny blat stołu. Rozlane wino wyglądało jak plama krwi. Kamares popatrzył na admirała z dezaprobatą, a jeden z kapłanów starannie wytarł plamę płócienną chustą. Midias wyglądał, jakby miał ochotę wylać na stół resztę zawartości kielicha. Można prościej, bez tych wszystkich bogów i ich humorów? Co grozi nam i naszemu ludowi? Król dzielnicy pierwszej, wywodzący się wprost z boskiego rodu Atlasa, Gaderos, podniósł się ze swego miejsca i zapewne by ostro zareagował, broniąc znieważonych boskich przodków, gdyby nie uspokajający gest arcykapłana. Spokojnie, bracia królowie. Bardziej niż kiedykolwiek potrzeba nam rozwagi. I rzeczywiście powinienem może w tej sytuacji mówić prościej. Od kilku dni, jak sami widzicie, góra budzi się. Unosi się z niej para i dym, pojawiają się języki ognia, ale lawa nie wypływa ze stożka. Ojcowie nasi przeżyli już wielokrotnie gniew Tery, kiedy to wulkan wyrzuca w niebo płonące kamienie i popiół, a lawa spływa po stoku. Po to też synowie Atlasa zbudowali naszą wyspę w postaci rozdzielonych kanałami morskimi pierścieni, żeby wrząca lawa chłodziła się w wodzie, a zakryte dachami domostwa powstrzymywały popiół. Ale teraz lawa nie wypływa, a popiół nie unosi się w niebo. To niedobrze? Chyba lepiej, jak nie ma lawy i popiołu.
Kamares pokręcił głową, nie patrząc nawet, kto zadał to pytanie. Bardzo niedobrze. Złe siły nie mają swobodnego ujścia i wybuchną. Działa to tak, skinął ręką w stronę swoich pomocników. Dwaj kapłani podeszli do stołu z amforami młodego, musującego wina. Jedna miała mocno zaczopowany otwór, drugą kapłan przykrywał luźno osadzonym krążkiem wypalonej gminy. Mocno potrząsnął naczyniem pod przykryciem, dał się słyszeć cichy szum, pokrywka uniosła się i spod niej wypłynęło na stół kilka stróżek czerwonego płynu, który szybko został wytarty do sucha. Drugą sam Kamares potrząsał z wielką siłą, po czym postawił przed zebranymi. Początkowo nic się nie działo, dało się słyszeć kilka chichotów, ale po chwili rozległ się głośny huk. Naczynie zostało rozerwane, zaczopowana pokrywa wyleciała w powietrze, pękając na kilka kawałków, a całe wino rozprysło się we wszystkich kierunkach, zalewając stół i ubrania najbliżej siedzących królów. Odłamek amfory przeleciał Midiasowi koło oka, inny wbił się w rękę Kamaresowi. Popłynęła krew, mieszając się z rozlanym na stole winem. Arcykapłan nie zwrócił na to uwagi. I tak właśnie będzie z górą i naszą wyspą. Góra wybuchnie, a wyspa zostanie zalana lawą, jak stół winem? Chciał się upewnić Grapas, król dzielnicy drugiej, w której ludność zajmowała się uprawą winorośli. Kamares potrząsnął głową. Niestety nie całkiem tak, jak mówisz, Grapasie. Wybuchnie cała wyspa, której góra jest tylko najwyższym punktem. Cała wyspa jest tą amforą. Gdy wybuchnie góra, morze wtargnie do jej wnętrza, a gdy zimna woda zmiesza się z gorącą lawą, wyspa uniesie się ku niebu, rozpadnie na milion kawałków i część jej spadnie z powrotem do morza, a część wyleci w powietrze razem z pyłem wulkanu, zasłaniając słońce. Szczątki naszej wyspy utopią się w morzu i tam zostaną zalane lawą. Może jakieś okruchy pozostaną niecałkiem zniszczone, jak te odłamki, które widzieliśmy przed chwilą. Towarzyszyć temu będzie ogromne trzęsienie ziemi, które wywoła gigantyczne fale na morzu. Wyspa, góra, miasto, kraj. Wszystko zniknie na zawsze. Część w wodzie, część pod lawą, część pod popiołem z wulkanu. Zapadła cisza. A my, a ludzie w ogóle? Kamares nie odpowiedział. Oparł głowę na rękach i pogrążył się w milczeniu. Midias przerwał je pierwszy. Kiedy? Spytał. Nie wiadomo. Jutro raczej nie. Tydzień, miesiąc, może dwa. Rok. Nie dłużej, jak sądzę. Zwierzęta jeszcze są spokojne, a ptaki nie odleciały, choć w tym roku nie założyły gniazd i nie zniosły jaj. Wiedzą.
Królowie siedzieli w ciszy. Wiadomość, że nieszczęście nie grozi im natychmiast, jakby ich uspokoiła. Ten i ów sięgnął po resztkę wina, sprawdzając starannie, czy w kielichu nie pozostały jakieś odłamki zniszczonej amfory. To niemożliwe. Nie wiem, co chcesz przez to osiągnąć, mówiąc nam to wszystko, ale to nie może być prawda, odezwał się wreszcie król pierwszej dzielnicy. Przecież panem wulkanu jest nasza bogini matka, a panem morza i trzęsień ziemi jest nasz Bóg Ojciec. Nie zaatakują nas, których spłodzili, i nie zniszczą Tery, którą sami stworzyli, nie wygubią Atlantów. Dlaczego nie wysłuchali twoich modłów? Dlaczego zamiast nas bronić, matka przekazała ci tę straszną wróżbę?